Idziemy dalej. Lewi Oficjal, siema Rafał, chciałbym spotkać się z tobą, zbić pionę. Można się jakoś z tobą skontaktować? No, kurwa, tak, że się umawiamy na coś? No nie wiem, stary, czy się umawiam, bo... Na co ty chcesz się, kurwa, umawiać na jakieś piątki, ziomek? Spotkamy się przypadkowo, to wiesz, to się pogada, nie? Siema Rafał, oglądam cię ze trzy lata.
Grytwar siema Rafon, oglądam cię ze trzy lata, dzwonę na hotele jak kiedyś, powodzenia na famę M M A, niedawno założyłem nick, Logan Grytwar, nabierz trochę followersów, pozdro, trzymaj się zdrowo D trzydzieści złotych.
Dzwoń na hotele jak kiedyś. Znaczy, mam do was szczerą rozmowę. Yy, dziękuję za trzydzieści złotych. Mam do was szczerą gadkę. Moje przemyślenia chciałbym wam przedstawić i to będzie dość... Ym, to, ta rozmowa może być najciekawsza z całego streama, więc nie masz co skipować, bo coś ważnego chcę powiedzieć. Coś ważnego chcę powiedzieć. Yy, coś się zmieniło we mnie.
Panie Umberto, ale bym ci napluł na dupę. Jestem gejem, może ty też, chętnie bym ci zrobił footjoba i opierdolił krasnoluda po.
Coś się we mnie zmieniło i chcę wam to powiedzieć. Wczoraj, wczoraj oglądałem stare filmiki swoje, jakieś szoty z poprzednich mieszkań, z po-, wiesz, jak, jak rok temu, dwa lata temu, trzy lata temu. I spojrzałem na siebie tak sam typowo, nikogo ze mną nie było w domu. Nikogo ze mną nie było w domu i obejrzałem sobie szoty swoje z telefonów, hotele, dziwki. I to wszystko, nie? Takie rzeczy stare. I spojrzałem na wyświetlenia tych shotów. pięćset tysięcy, milion, osiemset tysięcy, po dziesięć tysięcy, po dwanaście tysięcy lajków. Ja powiem tak, co mnie demotywowało w telefonach. Ogólnie po telefonach słyszałem, że jestem bardzo niedobry, że jestem złym człowiekiem, że wyzywam tych ludzi, że krzywdę komuś robię, że pojebany jestem, że ten to by mnie spotkał, by mi najebał, ten coś tam. Ale wszedłem pod te telefony i nie zwracałem uwagi na komentarze. Potem jednak zacząłem zwracać uwagę na komentarze, dlatego że pod każdym z shotów z telefonów było po, naprawdę dużo lajków. A jak jest coś kurwa lajkowane, to znaczy, że się podoba. Chuj, mówię, zjeżdżam do komentarzy. Było trochę negatywnych, ale więcej pozytywnych. Pozytywne miały po osiemset lajków komentarze. Do, wywnioskowałem, że kurwa, mimo wszystko, że te telefony jakoś tam orały mnie psychicznie, bo dostawałem pociski od ludzi, że, że jestem zły, że tak się nie robi, że obrażam niewinne osoby, że coś tam. Powiem tak, zmierzam do tego, żeby wbijać chuja w to, co pierdolą i jak spojrzałem na te lajki, że to jednak ludziom się podoba, to chyba w to idę znowu. Chyba idę w to znowu. Była we mnie taka blokada psychiczna.
Trochę mnie przytyrali, że, wiesz, że jest zły, że koleś dzwoni, że chuj wie co robi, że tak się nie wolno. Kurwa, se przekminiłem to na zdrowy rozum. Nie chcesz, nie oglądaj, chuj cię to obchodzi, słuchaj, to są moi widzowie, im się to podoba, oni to lajkują. I będzie kurwa dzwonione, no co. Jeszcze zamierzam wrócić do tych shotów, bardziej się nakręcić, zobaczyć, jak to wszystko działało, jak robiłem te telefony. Mm. I wygrzebuję to, nie? Oglądam te shoty, patrzę, co było najciekawsze, co najbardziej się podobało z tych rozmów i niedługo znowu w to wjeżdżam, nie? Będzie to na przykład, stream będzie trwał trzy cztery godziny, załóżmy. A godzina z tego to takie czyste dzwonienie, nie? Będzie. Tylko jeszcze chcę się bardziej ponakręcać, mówię. Kwestia, kwestia odrobiny czasu, żebym jeszcze trochę temat bardziej prześledził i, i zaczął dzwonić dalej, robić bekę, nie?